Czy brązowa plamistość gruszy jest realnym zagrożeniem dla sadów gruszowych?
Niestety tak, z roku na rok coraz większym i nie zdajemy sobie jeszcze z tego do końca sprawy, jak duże straty może spowodować w sadach gruszowych ta choroba. Produkcja gruszek jest niezwykle trudna z powodu wielu zagrożeń, z którymi corocznie musimy walczyć w sadach gruszowych. Mówimy przede wszystkim o chorobach bakteryjnych, raku bakteryjnym czy zarazie ogniowej, o chorobach grzybowych, takich jak parch gruszy oraz o szkodnikach, głównie miodówce gruszowej plamistej. Od kilku lat w sadach gruszowych w Polsce coraz większe zagrożenie stanowi brązowa plamistość gruszy. Choroba, która po raz pierwszy w naszym kraju została stwierdzona przez pracowników naukowych Instytutu Ogrodnictwa w Skierniewicach w rejonie Kujaw w sadzie gruszowym odmiany Faworytka. Brązowa plamistość gruszy jest chorobą grzybową, która może doprowadzić do ogromnych strat w plonie. W cyklu rozwojowym sprawcy tej choroby wyróżniamy dwie fazy. Faza saprofityczna, za którą odpowiada Teleomorpha pleospora alii i trw- która trwa od jesieni do wczesnego lata. Druga faza to faza pasożytnicza, za którą odpowiada Anamorpha Stemphylium vesicarium. Ta faza trwa od wiosny do późnej jesieni. W fazie saprofitycznej grzyb rozwija się na martwej materii organicznej, która leży na murawie, na tej materii organicznej, która została porażona w poprzednim sezonie. Mówimy tu o liściach gruszy, o owocach gruszy czy o chwastach. W fazie saprofitycznej grzyb formuje owocniki, w owocnikach zarodniki workowe. Zarodniki workowe są wysiewane w trakcie opadów deszczu. Pierwsze dojrzałe zarodniki workowe w naszych warunkach klimatycznych stwierdzaliśmy już w lutym, co wiąże się z coraz cieplejszymi zimami. W momencie, kiedy wystąpią opady deszczu, dochodzi do wysiewu zarodników workowych. Jeżeli nie mamy jeszcze na drzewach gruszy tkanki, którą te zarodniki mogą porażać, te zarodniki, wysiane zarodniki workowe ponownie porażają tą materię organiczną, z której zostały wysiane. Na tej materii organicznej zaczyna być produkowana grzybnia, która wytwarza zarodniki konidialne. I te zarodniki konidialne mogą być rozsiewane poprzez wiatr i lądować na tkankach, które pojawiają się na drzewach gruszy i tam rozpoczynać proces infekcyjny.
Brązowa plamistość gruszy może rozwijać się przez cały rok, natomiast do największych infekcji dochodzi po okresie kwitnienia, szczególnie w miesiącach letnich, czerwiec, lipiec, sierpień. To wtedy mamy wyższe temperatury powietrza oraz y, możliwość wystąpienia y, burz. Woda jest czynnikiem, który jest niezbędny do kiełkowania zarodników konidialnych. Im wyższa temperatura powietrza, tym szybciej zarodniki kiełkują i tym szybciej rozpoczyna się proces infekcyjny. Faza saprofityczna, w trakcie której produkowane są zarodniki workowe, ma znikome znaczenie w procesie infekcyjnym. Pomimo tego, że zarodniki workowe są zdolne do infekowania tkanek gruszy, ich głównym zadaniem jest ponowne infekowanie materii, z której zostały wysiane. Tam następnie produkowane są zarodniki konidialne, które odpowiadają za przebieg choroby w sadach gruszowych. Te zarodniki są wysiewane, jak powiedziałem, od wiosny do jesieni, porażają tkanki gruszy. Mówimy tu o liściach, mówimy o pędach, o zawiązkach czy owocach. Wyniki badań, które były prowadzone we Włoszech, e, pokazują, że grzybnia, która przezimowała w obrębie zrakowaceń powstałych w poprzednim sezonie po wystąpieniu tej choroby na pędach, również może stanowić dodatkowe źródło inokulum, czyli dodatkowe źródło zarodników, które będą porażały tkanki gruszy. Pierwsze objawy brązowej plamistości gruszy stwierdzaliśmy w tym roku już w połowie czerwca. Na początku widzimy małe, drobne, brunatne nekrozy na liściach rozetowych czy młodych liściach na długopędach. Grzyb, rozwijając się w tkankach roślinnych, produkuje toksyny. Te toksyny powodują zamieranie tkanki wokoło rozrastającej się grzybni, dlatego bardzo często może dochodzić do zlewania się tych pojedynczych plam. I wtedy nekroza może objąć cały liść. Bardzo charakterystycznym objawem tej choroby na liściach jest zamieranie liści od czubka liścia do nasady ogonka, przy czym to zamieranie przybiera postać taką charakterystyczną w kształcie płomienia i po tym objawie można całkowicie stwierdzić, że mamy do czynienia z brązową plamistością gruszy. Jak powiedziałem, zarodniki mogą porażać również młode zawiązki czy dojrzewające owoce. Najczęściej plamy widzimy bądź przy zagłębieniu przykielichowym, bądź w tej środkowej strefie rozrastającego się owocu. I również na początku są to drobne, punktowe nekrozy. Bardzo często wokół tej nekrozy zauważamy takie charakterystyczne fioletowe przebarwienie, taką fioletową obwódkę, która też jest takim czynnikiem, który pozwala nam Jedno, jednoznacznie stwierdzić, że mamy do czynienia z objawami brązowej plamistości gruszy. Im dłużej choroba będzie mogła się rozwijać w naszym sadzie, tym większe plamy nekrozy będziemy mieć na liściach bądź na samych owocach. Objawy brązowej plamistości gruszy są bardzo często mylone z e, objawami spowodowanymi zupełnie innymi czynnikami, bądź czynnikami typowo e, abiotycznymi, jak wysoka temperatura powietrza czy susza. Bardzo często mylimy objawy brązowej plamistości gruszy z objawami, e, które są wywoływane przez bakterię Pseudomonas syringae, odpowiedzialną za raka bakteryjnego, czy przez bakterię Erwinia amylovora, która powoduje zarazę ogniową. Aby jednoznacznie stwierdzić, czy w naszym sadzie występuje brązowa plamistość gruszy, należy podejrzaną tkankę wysłać do laboratorium Instytutu Ogrodnictwa w Skierniewicach. W sadach, w których występuje brązowa plamistość gruszy, strategia ochrony przed tą chorobą powinna polegać przede wszystkim na odpowiednim zadbaniu o murawę w sadzie. Powinniśmy stosować czy to późną jesienią, czy wczesną wiosną preparaty, które zawierają w swoim składzie odpowiednio dobrane szczepy różnych gatunków grzybów czy bakterii, które są antagonistami dla grzyba Stemphylium vesicarium. W ramach działalności Centrum Badań Sadowniczych firmy Symbioz wykonaliśmy testy dwóch naszych preparatów mikrobiologicznych, preparatów Fidel oraz Rizofel. Okazało się, że odpowiednio dobrane gatunki grzybów z rodzaju Trichoderma czy bakterii Bacillus subtilis są w stanie bardzo dobrze ograniczyć rozwój tego patogena. Te preparaty powinniśmy stosować szczególnie w okresie wczesnowiosennym, kiedy mamy początek rozwoju patogenu odpowiedzialnego za brązową plamistość gruszy, aby ograniczyć jego rozwój w miejscach, w których on zimuje. Kolejnym elementem strategii zwalczania brązowej plamistości gruszy jest stosowanie preparatów dolistnych, czy to środków ochrony roślin, które posiadają rejestrację do zwalczania tej choroby, czy innych preparatów, e, nawet nawozowych, tych, które będą wspierały tą zdrowotność roślin e, i tym samym będą ograniczały e, występowanie brązowej plamistości e, w naszych sadach. Bardzo ważnym elementem czy aspektem stosowania wszystkich preparatów przeciwko brązowej plamistości gruszy jest termin wykonania zabiegu. Aby odpowiednio dobrać termin aplikacji, możemy wykorzystywać do tego modele, które symulują rozwój tego grzyba w naszych sadach. Do tego celu musimy posiadać stacje meteorologiczne. Na tym modelu dokładnie widzimy, kiedy dochodzi do wysiewu zarodników i kiedy warunki pogodowe sprzyjają kiełkowaniu tych zarodników i kiedy dochodzi do infekcji. Należy pamiętać o tym, że każdy preparat, nawet ten o działaniu interwencyjnym, musi być zastosowany przed wystąpieniem infekcji. To badania, które były prowadzone we Włoszech, pokazały, Że skuteczność preparatów nawet systemicznych jest wyższa, kiedy zastosujemy je przed infekcją, a nie po infekcji. Jest to zupełnie, zupełnie inna strategia czy podejście do ochrony yy, niż w przypadku parcha jabłoni, gdzie najczęściej preparaty o działaniu interwencyjnym stosujemy po infekcji. W ramach działalności Centrum Badań Sadowniczych firmy Symbioz już od kilku lat bardzo intensywnie lustrujemy sady gruszowe w wielu regionach naszego kraju w poszukiwaniu objawów brązowej plamistości gruszy. Już teraz możemy powiedzieć, że choroba ta występuje w wielu lokalizacjach. W niektórych presja tej choroby jest na tyle mała, że nie dochodzi jeszcze do wystąpienia objawów na owocach. Najczęściej są one widoczne na liściach. Są jednak takie sady, gdzie brązowa plamistość gruszy występuje w bardzo dużym nasileniu i doprowadza do ogromnych strat w plonie, liczących nawet sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent. W sadach gruszowych coraz częściej montowane są zraszacze nadkoronowe, głównie w celu ograniczenia strat przymrozkowych. O ile podawanie wody w okresie wczesnej wiosny nie ma wpływu na rozwój brązowej plamistości gruszy, o tyle zraszanie drzew w okresie występowania upałów w lipcu czy w sierpniu ma ogromne znaczenie dla gwałtownego przebiegu tej choroby. Podając wodę czy chłodząc drzewa w momencie, kiedy mamy temperatury powyżej dwudziestu pięciu czy nawet trzydziestu stopni Celsjusza, doprowadzamy do sytuacji, w której tkanka liści, czy to tkanka liści czy owoców jest cały czas pokryta wodą. Zarodniki konidialne, jak powiedziałem na początku materiału, rozsiewane są przez wiatr, czyli można powiedzieć, że cały czas dostępne są na podatnej tkance. Podając wodę z góry przy wysokich temperaturach yy, tworzymy idealne warunki do szybkiego procesu kiełkowania zarodników i do wystąpienia infekcji. Niestety zraszacze nadkoronowe w sadach, gdzie zostały stwierdzone, zostało stwierdzone występowanie brązowej plamistości gruszy, powinny być wyłączane w okresie letnim. W obecnym sezonie prowadzimy bardzo duże badania polowe, w których sprawdzamy, oceniamy skuteczność działania wielu różnych produktów, których zadaniem jest ograniczanie rozwoju brązowej plamistości gruszy. Mówimy tu nie tylko o środkach ochrony roślin, ale również o nawozach czy o preparatach, które mają wspierać zdrowotność roślin. Już teraz wiemy, w których okresach powinniśmy wykonywać zabiegi i wiemy, które produkty cechują się jaką siłą działania, czyli kiedy możemy dany preparat zastosować w odniesieniu do presji choroby w danym momencie. O wynikach prac badawczych, które prowadzimy, na pewno będziemy chcieli poinformować sadowników na szkoleniach i warsztatach sadowniczych, które będziemy prowadzić jesienią oraz zimą.
Jeżeli podejrzewacie w swoim sadzie występowanie brązowej plamistości gruszy, koniecznie skontaktujcie się z doradcami technicznymi firmy Symbioz. Jesteśmy w stanie zaoferować kompleksowe wsparcie, zaczynając od identyfikacji problemu, z którym się borykacie, po rozwiązania, które możecie w swoim sadzie zastosować, aby wyprodukować gruszki najwyższej jakości. Zachęcamy do kontaktu.